Cześć wszystkim, Tomek z Longboardy kropka p l. Mamy dzisiaj dla Was doskonałą propozycję od desek Sector dziewięć. Jest to deska Sector dziewięć Horizon Blue. Taki właśnie tutaj kalifornijski cruiser z doskonałą grafą właśnie zachodzącego słońca. Jak widzicie, słońce chowa się za horyzontem na morzu. Decha ma grafę termotransferową, jej długość to dziewięćdziesiąt dziewięć centymetrów, szerokość dwadzieścia trzy centymetry, a wheelbase sto sześćdziesiąt trzy i pół centymetra. Jest to taka decha kierunkowa, ale również można w dwie strony tak naprawdę na niej będzie jeździć bez żadnego problemu. Z lekkim kicktailem z tyłu, także wszelkiego rodzaju triki czy też podbicia na światłach spokojnie Wam się udadzą. Deska wyposażona właśnie tutaj w kółeczka Sector dziewięć, sześćdziesiąt dziewięć centymetrów, siedemdziesiąt osiem A, czyli mięciutkie, oraz traki Gullwing Sidewinder, czyli jak wiecie, to jest po prostu daje najlepszy, że tak powiem, płynięcie po asfalcie możliwe. Decha, jak widzicie, jest to klon kanadyjski z bambusem połączone. Od boku bardzo ładnie to się wszystko prezentuje. Także, także, także yy, mówicie, taka estetyka jakby jest bardzo fajnie zachowana w tej desce. Drop z takim tutaj fajnym logiem właśnie od góry Sector dziewięć. Sector dziewięć deski najwyższej klasy. Jak wiecie, zobaczcie, jak to wszystko fajnie. Flex bardzo miły w tej desce, dzięki bambusowi, a do tego skręca naprawdę ultra mocno, także możecie super pompować, czy też e, tak naprawdę płynąć po asfalcie właśnie dzięki tym trakom. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania a propos tej deski, czy innych desek z naszego sklepu, piszcie do nas, chętnie odpowiadam na wszystkie wasze maile, subskrybujcie nasz kanał, oglądajcie inne nasze filmy. Longboardy kropka p l.